Cumulonimbus. Cumulonimbus po łacińsku oznacza kłębiasto-deszczowy. Mamy tutaj piękny przykład chmury typu cumulonimbus, wznoszącej się prawie na wysokość, moim zdaniem, 6-7 km. Chmura ta, podobnie jak i ta na horyzoncie, tworzy się w sprzyjających warunkach, umożliwiających tak zwaną konwekcję mas powietrza wilgotnego typu z dużym wysokością. Jako jedyna z chmur przebija się przez trzy piętra, w których wyróżniamy różne odmiany chmur. Mianowicie piętro niskie, w tym przypadku sięga jej podstawa, piętro średnie oraz piętro wysokie, które osiąga w takim pióropuszu tak zwanych fałszywych cirrusów. Cirrusy są chmurami piętra wysokiego, często najczęściej zapowiadające front ciepły lub chłodny. Ta tutaj akurat chmura, a teraz około godziny 19 utworzyła się jakieś 2-3 godziny temu na południe od Krakowa, ale generalnie daje z tego co widzę słabe opady. Kraków znajduje się w tamtym miejscu, to jest Nowa Huta, tu czasami widać Tatry, w tamtym rejonie. Prawdopodobnie osiągnęła ona teraz centrum i generalnie w swoim stadium ten typ akurat burzy tutaj znajdujący się jest typem burzy wewnątrzmasowej, a więc powstaje w wyniku nierównomiernego nagrzania powierzchni, podobnie jak i tamta daleko na zachód. Mamy zresztą bardzo fajny zachód słońca i inne komórki burzowe. Ta najprawdopodobniej jest ta, może być lub nieco mniejszą komórką burzową. Mamy tutaj przykład właśnie w zachmurzeniu. Możemy określić mniej więcej, jakie są dominujące kierunki wiatru w troposferze. Ten pióropusz chmur pochodzi właśnie z tej chmury burzowej. Podobnie jak i ten tutaj. Tamta burza jest trochę bardziej zaawansowana, większa, zapewne daje większe opady gdzieś w rejonie Śląska.